Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, a w dzisiejszym odcinku wiosenne wydarzenia w Rise of Kingdoms, które w końcu wylądowały w grze. Witam wszystkich, Snow z tej strony. I tak jak już mówiłem wcześniej, dzisiaj spojrzymy sobie na wiosenne wydarzenia, a naprawdę uważam, że te wydarzenia, które tutaj są, są naprawdę bardzo ciekawe, bardzo fajne. Bardzo dużo jest takich rzeczy naprawdę spoko, takich rzeczy, które już znamy, ale tak jak mówię, rzeczy, które ogólnie są, powiedziałbym, fajne. Także skorzystamy i będziemy tutaj oglądać różne te wydarzenia. Będziemy też szukać skarbów czy cudów, ale o tym wszystkim jeszcze powiem. Ok, będziemy sobie tutaj szli po kolei i od razu, jeśli chodzi o tą wiosenne galę, wiem, że tutaj wielu graczy to nie będzie interesować, natomiast jeżeli nie macie żadnej jeszcze łatki na swoje miasto, to te są naprawdę spoko, bo mamy tu 5% łuczników, które jest ok, i mamy też, z tego co pamiętam, 5% kawalerii, więc jeżeli nie macie tych legendarnych, potrzebujecie epickiej i na przykład gracie kawalerią albo łucznikami i chcecie jakiejś najlepszej, no to właśnie tutaj jest idealna sytuacja, bo będziecie mogli sobie właśnie 5% punktów życia, które praktycznie dla każdej jednostki jest najlepsze. Tej nie polecam, no bo to jest obrona, dużo lepiej po prostu sobie wziąć tą, która daje punkty życia, więc tutaj też można dostać coś ciekawego. Kolejna rzecz, w poszukiwaniu cudów, wybaczcie, zrobimy sobie to na koniec, dam tam odnośnik, no i też będę próbował i wtedy będę szerzej mówił o tym wydarzeniu. Okej, dalej, wkrocz do ogrodu, czyli ten 7K Gem event, oczywiście tutaj on jest świetny, no chyba zbyt wielu osobom nie muszę tutaj opowiadać, jak najbardziej opłaca się wymaksować to wydarzenie ze względu na tą ilość złotych rzeźb, jaką tutaj dostaniemy. Także to się naprawdę, naprawdę opłaca, te złote rzeźby są tutaj super. I no cóż, robimy barbarzyńców, można też wykorzystać sposób, wiecie, takiego mini farmienia, staramy się jak najczęściej zbierać surowce w mieście, no i życzę wszystkim, żeby się udało zrobić te 25 poziomów, bo to jest naprawdę super wydarzenie. Mamy tutaj materiały, te klejnoty, które wydajemy się zwracają, ale to, tak jak powiedziałem, myślę, że większość osób sobie z tego doskonale zdaje sprawę. Kolejna rzecz, która jest taka prosta, ale fajna, czyli napaść na Ceroli. Tutaj jest to bardzo łatwe, najlepiej sobie pilnować tych rogów. Zobaczcie, ja mam teraz 46 na 100, więc jak tylko się zalogujecie, warto zrobić to jako pierwsze, żeby jak najszybciej zaczęły Wam się te rogi odnawiać, bo te nagrody są naprawdę spoko. Większość graczy i tak nie będzie miała problemu z tym, żeby jakby w miarę maksymalnie te nagrody sobie uzyskać. Jest to bardzo szybkie do zrobienia, nawet nie będę pokazywał, bo nie chcę tutaj tracić czasu, ale myślę, że każdy wystarczy się zalogować i tak naprawdę zniszczenie tego bossa to jest kwestia nie wiem ile minuty, pół minuty. Tak czy inaczej nie trzeba się zastanawiać, wystarczy zaatakować i to jest praktycznie wszystko. A za to możemy uzyskać naprawdę fajne nagrody. Teraz Wam pokażę, jak to wygląda.
No widzicie, są tutaj klejnoty, są tutaj przyspieszenia, te paczki z materiałami są bardzo fajne. No i oczywiście, jeżeli potrzebujecie tych epickich szkicy, to one tutaj też się pojawiają w dużej ilości. Także robimy, odbieramy nagrody i tak dalej, i tak dalej. Zawsze staramy się, żeby mieć to wykorzystane, szczególnie przed ostatnim dniem, kiedy to się kończy, żeby to po prostu w pełni wykorzystać. Także to jest też fajne wydarzenie. Mamy tutaj też inwazję barbarzyńców. Nie wiem, czy pamiętacie, to wydarzenie też już było i ono też jest naprawdę bardzo fajne. Widzimy, że ono trwa 7 dni. I tutaj polega to na tym mniej więcej, że atakujemy barbarzyńców i czasem, kiedy atakujemy tych barbarzyńców, pojawia nam się specjalne zadanie. Mi akurat się nie udało tego wywołać w tym czasie. Nie chcę specjalnie tutaj marnować punktów akcji, ale te wydarzenia ogólnie są bardzo łatwe, albo powiedzmy dosyć łatwe i warto na pewno z nimi je tutaj wykorzystywać. Widzimy, że jest tutaj ograniczenie. To jest coś, co właśnie nie jestem pewny, czy ostatnio było takie ograniczenie, że każde z tych wydarzeń możemy zrobić tylko 6 razy. Na pewno się opłaca każde z nich zrobić 6 razy, więc jeżeli wywołacie, macie chwilę czasu, to warto z tego skorzystać, bo to są bardzo fajne rzeczy, tak? Tutaj dostajemy dodatkowe nagrody, a jak za barbarzyńców możemy dostać dodatkowe nagrody, no to oczywiście jest super. Tylko pamiętajcie, że to wydarzenie będzie trwało długo, więc myślę, że spokojnie Wam się uda. Ja bym jednego, co tak może nie bardzo polecał, to w związku z tym 7K Gems Event, to pamiętajcie, że to nie jest tak, że musicie od razu wywalić wszystkie punkty akcji, żeby od razu wymaksować tutaj te wszystkie wydarzenia. Oczywiście, że to jest takie trochę dwie pieczenie na jednym ogniu, no bo tutaj będziecie mieli punkty i tutaj zrobicie sobie te wydarzenia, ale większość graczy, nie używając nawet punktów akcji, podejrzewam, że po prostu taką aktywną grą, używaniem tych punktów akcji, których mamy naturalnie, gdzieś tam to wywoła. Ja wiem, mi się dzisiaj nie udało wywołać ani jednego, ale jestem spokojny, tak, że prędzej czy później to zrobię, a jeśli mi się nie uda, to może też tam trochę tych punktów akcji sobie wydam. Także to jest spoko. Nagrodę za uzbrojenia to jest coś, co się pojawiło już wcześniej i tutaj tak szczerze to są nagrody za free. Jedyne, co nam się tutaj pojawia, mamy tutaj te kamienie przemiany, ale jeszcze się pojawia ten kryształ przemiany i to jest super sprawa i polecam sobie ten kryształ przemiany trochę podtrzymać. Dlaczego? Bo może Wam się pojawić kiedyś jakaś taka super inskrypcja, gdzie nie będzie fajnych statystyk. No i właśnie będziecie chcieli najpierw używać tych kamieni przemiany. Jeżeli te kamienie zrobią robotę, to oczywiście wtedy super, ale nie zawsze tak jest. Niekiedy robicie 10 razy tą przemianę i nic fajnego nie dostajecie i wtedy idealnie wpada ten kamień przemiany, który tak jakby restartuje to i można sobie nie 10 razy zrobić przemianę, a można sobie przemianę zrobić 20 razy. Także no spoko, fajnie, że dostajemy w ogóle coś takiego na zasadzie free to play, że to nie jest tylko i wyłącznie gdzieś tam do wykupienia za pieniądze, to też mi się tutaj bardzo podoba. Jeszcze są wydarzenia, które w tej chwili są nieaktywne, ale będą.
czyli szczyt potęgi, gdzie jest łatka na miasto, której ogólnie nie polecam. Wydaje mi się, że nie jest to dobry pomysł, te 12% ataku jakoś w ogóle mnie tutaj nie kręci, szczególnie jak jesteście łucznikami. To się nie opłaca. Będziemy mieli też wyścig z czasem na zabijanie barbarzyńców. To może być ciekawe. No to jest u nas teraz w królestwie, w którym jest mało osób, to na pewno to będę robił na zasadzie takiej, że pewnie coś mi się tam uda. Mam nadzieję, że mi się uda, bo to chyba trzeba być w pierwszej dziesiątce. No i myślę, że to jest do ogarnięcia, chociaż akurat 10 graczy takich, którzy to zrobią, to pewnie się gdzieś tam znajdzie. Czyli ogólnie, szczerze powiedziawszy, są te wydarzenia takie, że ja mam przynajmniej osobiście takie wrażenie, że fajne, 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 nie? Wszystko praktycznie fajne, super. Podobają mi się te wydarzenia, one są też interesujące. Jeśli chodzi o to, co mamy do wykupienia, to pojawia nam się tutaj gorączka klejnotów. To jest też fajne, bo tutaj naprawdę tych złotych rzeźb mamy dużo. Jak widzicie, ja już tutaj trochę wybrałem się wcześniej na zakupy, zaraz wam powiem, z czym to jest związane. Pewnie jeszcze tutaj sobie odbiorę. Mój Herman jest jeszcze niewymaksowany i nie mam jakiegoś teraz wielkiego parcia na maksowanie. Poczekam sobie chyba jeszcze na te koło łuczników, które gdzieś tam w przyszłości będzie i może wtedy go wymaksuję. Zobaczę też, jak będzie KVK. Mam te złote rzeźby, żeby go wymaksować, ale na razie tego nie robię, bo mam jeszcze taki chytry plan, o którym wam powiem trochę później w innym odcinku, także to będzie też pewna niespodzianka. Mamy tutaj tego łowcę historii, no i to tutaj właśnie, tak jak widzicie, tutaj właśnie kupiłem sobie te pierwsze dwie paczki, żeby mieć te kompasy, które za chwilę z wami będę otwierał, no i będę patrzył, czy tam dostanę coś ciekawego. Oprócz tego mamy wiosenny blask, który pomoże wam trochę, wiecie, robić te wydarzenie z 7000 klejnotów. Tutaj też dostaniecie przyspieszenia, więc jeżeli komuś się nie chce, albo nie ma czasu na tych barbarzyńców, albo nie ma punktów akcji i tak dalej, i tak dalej, to to też oczywiście w pewien sposób się opłaca. Dostaniecie tutaj klejnoty, więc znowu można tak policzyć sobie, że kilka pieczeni na jednym ogniu, tak? No bo tu dostajecie klejnoty, tu szybciej te wydarzenie zrobicie i jeszcze do tego tutaj sobie możecie odblokować trochę tych złotych rzeźb danego dowódcy. To jest bardzo fajne, że możecie sobie wybrać jakiegokolwiek dowódcę z tych, których macie odblokowanych, więc jeżeli jakiś dowódca nie jest odblokowany, to wtedy nie możecie go użyć. Chociaż ciekawe, że nie mam tego do inżynierii, przecież ja go odblokowałem, a tutaj widzicie, że go nie ma. Może zapomnieli go dodać w pewnym sensie, ale on i tak jest chyba słaby, więc nawet jak na inżynierię, <laughs> więc tutaj chyba nie ma jakiegoś wielkiego minusa. No ale poza tym dowódcą to widzicie, że jest tu normalnie Herman, Liucze, Scipio Prime, jest tu Zygel Young, są tutaj dowódcy kawalerii, więc na razie tutaj jest wszystko tak, jak powiedzmy powinno być. Czy są jakieś jeszcze dodatkowe rzeczy? Nie widzę. Oczywiście warto sobie na przykład odnowić. Widzicie, że ja już mam tutaj 52 dni do przodu zapasu klejnotów, ale to też zrobiłem właśnie ze względu na tą gorączkę klejnotów, tak? No bo to też działa, jeżeli sobie to wykupicie, możecie mieć, nie musi być 30 dni, nie martwcie się, możecie sobie to tak jakby wykupić na zapas. Jeżeli to zrobicie, to widzicie, że tutaj znowu wam dodatkowe nagrody się pojawiają, a to są rzeczy fajne, ciekawe. O, właśnie, tutaj jest też reset umiejętności, to jest też przydatna sprawa, bo może wam się zdarzyć, że właśnie pojawi się jakiś dowódca, z którym będzie warto tego użyć. Dobra, okej, no to teraz przechodzę do tego wydarzenia, o którym mówiłem, czyli o kompasy. Trochę to tak znowu robię na zasadzie, robię to, żebyście wy nie musieli. Tak się trochę śmieję ze względu na to. Możecie sobie tutaj wybrać oczywiście formację, pamiętajcie o tym, żeby wybrać formację, którą chcecie. Ja praktycznie poza formacją klinu nie używam nic innego, więc zdecydowanie użyję tej. Dla Was zależy, no na przykład jeżeli gracie piechotą i macie pomysł na jakąś inną formację, którą chcielibyście używać, to może to nie jest najgłupszy pomysł, żeby teraz spróbować, bo powiem Wam, że z perspektywy takiego gracza jak ja, gdzie ja mam te formacje dostępne od początku, kiedy one weszły do gry, te formacje naprawdę niektóre, te uzbrojenia, które mam, są naprawdę dosyć mocne, tak? Mam tutaj, zobaczcie, mam tutaj legendarną inskrypcję, mam tutaj te epickie czy rzadkie inskrypcje dwie. Mam jedną, która też mi się wydaje w miarę spoko. Ogólnie chciałem powiedzieć tak, że ciężko mi jest teraz znaleźć jakąś taką inskrypcję, która by na przykład była lepsza od tej, no bo zobaczcie, tutaj statystyki super. Do tego inskrypcja, która też jest bardzo fajna. Tutaj mam podobnie, tak? Mówiłem, że ta szybkość marszu może niekoniecznie, ale naprawdę uważam, że te rzeczy mam fajne i ciężko jest je przebić. No i skoro ciężko jest je przebić, nawet gdzieś tam z kamieniami przemiany, nawet po długim czasie, wiecie, gdzie ja cały czas jakoś w ten czy inny sposób te uzbrojenia zbieram, to na pewno ciężko jest je też zdobyć tutaj, więc kiedyś to wydarzenie było lepsze, bo miałem tych uzbrojeń mniej i miałem słabsze, więc dużo łatwiej było trafić coś, co później, je, wow, super, ale fajne. Natomiast teraz wydaje mi się, że to jest dużo słabsze. Oglądałem też już filmik Chizgula, który chyba wymaksował wszystkie te kompasy. No i sorry, on chyba otworzył nie wiem ile, 150, 130, coś w tym stylu. I ani jedno z tych uzbrojeń to nie było takie, żeby powiedział wow, ale super. To też pokazuje, że bardzo często losują nam się te inskrypcje, które są mniej więcej takie same. No i szczerze powiedziawszy, nie wiem, czy to nie będzie ostatni raz, kiedy to robię, bo zamierzam wykupić tutaj za klejnoty, czyli możecie tutaj na dwa sposoby zbierać te kompasy. Pierwszy to jest skupować te paczki, ale widzicie, mam tylko 14 za dwie paczki, to nie jest nic nadzwyczajnego, nie spodziewam się, że coś fajnego tutaj dostanę. No i za 20 tysięcy, to znaczy jeden kosztuje 500, taki kompas, no ale żeby to była jakaś szansa, to chyba najlepiej wykupić te 40, więc za 20 tysięcy klejnotów za chwilę Prawie pozbędę się wszystkich moich klejnotów i spróbuję te 40 wykupić. Zobaczymy, czy tam dostanę coś ciekawego. Jeśli nie, to będzie mi na pewno trochę przykro. Jedynym pocieszeniem jest to, że jak wiecie, dostanę ileś tam znowu tych legendarnych. Jeśli chodzi o formację klinu, to znowu dostanę tak jakby tą promocję za 150, że dostanę rzadką inskrypcję i chyba pod tym względem w ogóle się mi będzie najbardziej opłacało to wydarzenie, ale nic nie mówię. Ostatnio tutaj dostałem fajne rzeczy, więc mam taką cichą nadzieję, że może tym razem też mi się tutaj uda fajne rzeczy zdobyć. No to co, kupujemy wszystko, tak jak mówię, 20 tysięcy klejnotów poszło, no już teraz pamiętam te czasy, co miałem 100 tysięcy klejnotów bardzo długo, a teraz zobaczcie, jak to się wszystko szybko zmieniło. Mamy 54 kompasy, najpierw będziemy szukać po 10, no i zobaczymy, czy dostanę coś ciekawego, czy chociaż jedno uzbrojenie będzie takie, którego będę używał. Widzicie, że mam tutaj 3 legendarne, nie będę oglądał wszystkiego, bo naprawdę tutaj jest tego dużo. O, mam jakąś inskrypcję, wściekłość. Okej, użytkownik zadaje 2,5% więcej obrażeń od umiejętności każdego rodzaju. No to powiem wam, wypas. To na pewno sobie blokuję, bo to jest fantastyczna sprawa. Fajnie, że od razu się pojawiają te, które macie z inskrypcjami. To, że tutaj mam kawalerię, nie ma żadnego znaczenia, bo na pewno będę używał kamieni przemian, chociaż nie, w sumie może nawet będę, bo ja mam te legendarne na łuczników, więc albo na mój trzeci marsz łuczników będę używał, albo właśnie na kawalerię. Więc tutaj te punkty życia kawalerii nawet są spoko. Fajnie, to jest coś, co uważam, że jest naprawdę spoko. Wściekłość, fajnie, obrażenia od umiejętności ekstra. Okej, tutaj mamy jakieś statystyki, no te dwa, resztę całych tych epickich nawet nie przeglądam, przepraszam, ale te epickie są dla mnie praktycznie w ogóle bezużyteczne, tak? Więc tutaj je będę przetwarzał praktycznie od razu, ale zrobię sobie to już później po filmiku. Ta jedna rzecz uważam, że jest naprawdę spoko, bo ja na statystyki tak nie patrzę, tylko na inskrypcję. Jeżeli inskrypcja fajna się trafi, to naprawdę tymi kamieniami przemiany można zrobić robotę. Okej. No to co, szukamy dalej. Skoro się tak fajnie zaczęło, to szkoda by było tego nie kontynuować. Tutaj mam 4 rzeczy legendarne, też sobie pominiemy. O, chyba też będzie inskrypcja. Fajnie, że tutaj głód wojny, zobaczmy, zadaje 1,5% więcej podstawowych obrażeń każdego rodzaju. Okej, zostawię sobie to na pewno, bo to się może przydać właśnie na piechotę i mam już tutaj punkty życia piechoty i chyba nawet atak piechoty. No, słabe są te statystyki, ale spoko. Te 1,5%. Ja oczywiście mam tylko marsz Liucze i Scipio Prime, więc nie jest to aż takie ważne. Gdybym miał Liucze Gorgo, to byłoby to lepsze, ale podejrzewam, że piechota w ogóle będzie szła w te ataki odrąbnięcia, więc całkiem możliwe, że dzisiaj to jest Scipio Luce, a może w jakichś tam kolejnych dniach to będzie Liucze z jeszcze jednym takim dowódcą, więc na pewno coś takiego mi się przyda. A nie, przepraszam, bo to przecież jest z klinem, no to bym musiał wtedy mieć z łuku przecież te rzeczy. No nie, ale myślę, że to i tak jest coś takiego, co mogę użyć, więc spoko. Na dwa losowania, dwie rzeczy, które teoretycznie mogę użyć, to już jest spoko. Na piechocie przecież też mogę używać tych przemian, żeby coś tam dostać. No i zobaczmy, tutaj nie ma żadnej inskrypcji, więc praktycznie mi się to w ogóle nie opłaca. Tutaj te statystyki, no właśnie, one kiedyś by były dla mnie dobre, ale dzisiaj to już jest takie, to już w ogóle mnie nie interesuje. Ta tutaj jest słaba, pozostałych nie muszę nawet sprawdzać, więc tutaj losowanie za darmo, nic ciekawego nie dostałem. I losujemy dalej, zobaczymy, czy tym razem mi się coś udało. Wow, zobaczcie, jak obsypało tymi legendarnymi teraz. Zobaczymy, czy jakieś są z inskrypcją. Są. Wściekłość. Po raz kolejny mam wściekłość, także dwie, super, fajna sprawa. Nie wiem, czy aż tyle będę mógł tego użyć, ale fajnie, fajnie, że mi się coś takiego udało. Zobaczmy, jak te pozostałe legendarne wyglądają ze statystykami. Nic nadzwyczajnego tutaj nie widzę. Tutaj sobie zrobię, bo atak, obrona piechoty naprawdę fajne statystyki. Szkoda, że nie ma punktów życia, które są najważniejsze, ale może kiedyś coś tam się uda zdobyć. Tu na pewno sobie zablokujemy znowu. Mam punkty życia łuczników, więc to też jest ok. Tutaj te punkty życia łuczników są ok, ale reszta beznadzieja i tutaj nic ciekawego tak naprawdę nie ma. No to co, ostatnie losowanie za 10. Zobaczmy, czy tym razem uda się zdobyć coś ciekawego. Znowu tych legendarnych, zobaczcie, 5 legendarnych, naprawdę kiedyś to byłbym super zadowolony. Inskrypcja, super. Asertywność, oddział zadaje 2% więcej obrażeń na mapie. Wow! To jest naprawdę spoko, bo zobaczcie, to są 2% więcej obrażeń, czyli to jest wszystkie obrażenia tak naprawdę. Wow, ekstra. Naprawdę, tutaj to teraz <laughs> muszę powiedzieć, że Cheeseghoul miał chyba pecha. Znaczy on też ma trochę inne podejście. To co mówiłem, on te uzbrojenia ma dużo lepsze. Ja na pewno tutaj będę używał tej przemiany, żeby trochę jeszcze zrobić te statystyki lepsze, no bo punkty życia, obrona łuczników, wszystko spoko, ale te statystyki są trochę małe. Fajnie chciałoby się, wiecie, żeby to były po 3%. Ja już teraz naprawdę jestem pazerny i szukam takich bardzo dobrych rzeczy. No i teraz tylko się obawiam tego, że właśnie, żeby nie przekombinował trochę, bo ta inskrypcja jest naprawdę bardzo dobra, moim zdaniem przynajmniej. 2% więcej obrażeń, spoko na mapie, to też działa w mobilizacji, tak? Czyli to tylko nie działa w garnizonie, spoko, fajnie, coś takiego jak najbardziej mi się podoba. No i jeszcze mam te 4, które muszę teraz wykorzystać, więc tutaj już w ogóle nie mam jakichś wielkich nadziei, chociaż zobaczcie, udało się legendarną. Okej. I nawet niezłe statystyki, szczerze powiedziawszy. Kiedyś bym to pewnie zachował, ale dzisiaj już takie coś mnie w ogóle nie interesuje. No to dobra, dokręcimy do końca, żeby nie było. Myślę, że już nic ciekawego mi się nie trafi. I tak uważam, że że dostałem fajne rzeczy, bo nie miałem wielkich oczekiwań. Byłem nawet gotowy na to, że nie dostanę nic fajnego, a jak sami widzicie, dostałem parę rzeczy, które mi się przyda. Tego się nie do końca spodziewałem, no teraz już jak widzicie nie dostaję nic ciekawego. Resztę rzeczy sobie przetworzę, bo z tego przetworzenia też będę miał przecież sporo. I jak sobie przetworzę, to będę miał oczywiście więcej tych kamieni do przemiany, które jak widzicie teraz znowu są dla mnie ważne, bo mam więcej uzbrojeń legendarnych z inskrypcjami. No także cóż, życzę Wam też powodzenia. Pamiętajcie o tym, że to wydarzenie jest naprawdę takim jakby kwestią szczęścia. Albo Wam się uda, albo Wam się nie uda. Ja uważam, że mi się udało bardzo fajnie. Jestem ciekawy, co Wy dostaliście. Jeżeli dostaliście coś bardzo fajnego, to oczywiście napiszcie do mnie w komentarzach, bo jestem ciekawy. Bardzo, bardzo lubię w ogóle otwieranie tych rzeczy, bo one gdzieś tam elektryzuje wszędzie tam, gdzie mamy te, wiecie, RNG, gdzie możemy dostać coś fajnego, ale też możemy dostać coś beznadziejnego. To jakoś tam powiedzmy, że elektryzuje. No i cóż, to wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Wielkie dzięki za oglądanie i trzymajcie się do następnego razu. Cześć!